Jego pełnomocnika do spraw równego traktowania, który się odniósł do tego, do tej sytuacji dewastacji kościoła, pani Bogny Czałczyńskiej. Czy marszałek panu odpisał?
Nie odpisał. Środowiska L G B T, środowiska skrajnie lewicowe, bo to często one się po prostu podszywają pod osoby homoseksualne i tak naprawdę im szkodzą. To są środowiska, które w Szczecinie tak naprawdę w pewien sposób prześladują katolików. Oni wiele mówią o tolerancji, mówią o tym, że w stosunku do nich nie ma tolerancji. Tylko co się dzieje w Szczecinie? Tylko w ciągu ostatnich miesięcy. Na Warszewie napisy Tęp księży. Koło Kaskady napisy dotyczące tego, żeby biskupów traktować jako trofea myśliwskie, a księża są jak stonka, więc trzeba ich tępić. Pobicie księdza prałata na parafii Ziejewskiego, zniszczenie właśnie kościoła Świętego Krzyża, wymalowano napis L G B T na ogłoszeniach parafialnych, wymalowano tęczę na kościele i jeszcze inny napis też na kościele, czyli zdewastowano obiekt sakralny, obiekt modlitwy katolików. Zniszczono krzyż na Placu Grunwaldzkim poświęcony ofiarom komunizmu. Podczas poświęcenia w ostatni weekend placu pod przyszły kościół nad, nad Rudzianką pojawiały się jakieś okrzyki, jakieś flagi tęczowe. Podczas czarnego protestu, to już dwa lata temu, krzyczano, żeby kastrować księży. To są prześladowania religijne. Jeśli na, w danym W danym obszarze katolicy stanowią mniejszość, tak jak to jest nad Rudzianką, no to to są zwykłe prześladowania, które powinny być ścigane karnie. Pani Bogna Czałczyńska, która jest pełnomocniczką marszałka do, równe, do, do spraw kobiet i równego traktowania, próbowała usprawiedliwiać pomazanie kościoła Świętego Krzyża. Porównywała to nawet do rysowania znaku Polski Walczącej na murach walczącej Warszawy. Coś obrzydliwego, zwykłe dewastacje, zwykłe przestępstwa tego środowiska porównywała do bohaterskiej walki młodych powstańców, którzy rysowali na murach znaki Polski Walczącej. Ta kobieta już wielokrotnie udowadniała, że z równością nie ma wiele wspólnego i pan marszałek Geblewicz, pomimo swoich lewicowych poglądów, powinien ją po prostu odwołać, żeby nie kompromitowała urzędu publicznego.